Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o `Enum` w Pythonie. Wyjaśnimy wszystko od podstawowego użycia modułu `Enum` po zaawansowane techniki. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. `Enum` w Pythonie to specjalna klasa do definiowania stałych, poprawiająca czytelność i pomagająca unikać błędów programistycznych. `Enum`, skrót od enumeration, to klasa używana do definiowania zestawu nazwanych stałych. Zazwyczaj jest używana do grupowania powiązanych ze sobą stałych. Na przykład nadaje się do reprezentowania kolorów, dni tygodnia lub kierunków. Istnieje kilka powodów, aby używać `Enum`. Poprawiona czytelność, używanie nazwanych stałych sprawia, że kod jest bardziej intuicyjny. Zapobieganie błędom zapobiega zmienianiu lub niewłaściwemu użytkowaniu wartości stałych. Grupowanie organizuje powiązane ze sobą stałe w jedną klasę, reprezentującą uporządkowane dane. Aby używać `Enum`, zaimportuj moduł `Enum` i zdefiniuj klasę. Klasa powinna dziedziczyć po `Enum` i definiować wartości, które chcesz traktować jako stałe. W tym przykładzie definiujemy klasę `Enum` o nazwie kolor z trzema wartościami. Każda nazwa jest dostępna poprzez atrybut name, a przypisana jej wartość przez atrybut value. Elementy `Enum` mogą być porównywane po nazwie lub wartości. Możesz użyć operatora is lub równa się równa się, aby sprawdzić tożsamość i równość. Tutaj przedstawiono porównania `Enum` za pomocą równa się równa się i is. `Enum` został zaprojektowany do poprawnego porównywania obiektów o tych samych nazwach i wartościach.
Jeśli chcesz automatycznie przypisywać wartości członkom `Enum`, możesz użyć `Enum auto(). Auto pozwala Pythonowi automatycznie przypisywać wartości, eliminując konieczność ręcznej specyfikacji przez programistów. W tym przykładzie użycie `auto() eliminuje konieczność jawnego określania wartości, czyniąc kod bardziej zwięzłym. Członkowie `Enum` mogą również przechowywać wiele wartości, np. krotki, tuples. Pozwala to każdemu członkowi przechowywać dodatkowe, powiązane informacje. W tym przykładzie członkowie klasy status mają po dwie wartości reprezentujące stan i opis. Jest to przydatne, gdy chcesz powiązać wiele informacji z jednym członkiem `Enum`. `Enum` w Pythonie zawiera klasę flag, która może być używana jak flagi bitowe. Używanie flag umożliwia zarządzanie wieloma stanami jednocześnie. W tym przykładzie używane są operacje bitowe do łączenia wielu uprawnień. Używanie flag umożliwia zwięzłe zarządzanie wieloma stanami. Członkowie `Enum` są niezmienni. Po zdefiniowaniu ich nazw lub wartości nie można zmienić. Jest to ważna cecha zapewniająca spójność jako stałe. `Enum` musi mieć unikalne nazwy i wartości. Nawet gdy duplikaty wartości są dozwolone, Python automatycznie priorytetuje pierwszego członka. Moduł `Enum` w Pythonie jest bardzo przydatnym narzędziem do grupowania zbiorów stałych, poprawy czytelności i utrzymania spójności kodu. Możliwe jest wiele zastosowań, od podstawowego użycia po automatyczne przypisywanie wartości za pomocą auto, jak również użycie jako flag bitowych.
Prawidłowe zrozumienie i opanowanie `Enum` może poprawić jakość kodu i pomóc w zapobieganiu błędom. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ zasubskrybowanie kanału i polubienie go. Dziękujemy za oglądanie.